LEGO Duplo 10580. Pudełko pełne zabawy. Przeznaczone dla osób w wieku 1,5 do 5 lat. W zestawie znajdziemy dwie figurki dzieci, wysoki dom o wymiarach 22 cm wysokości, 19 cm szerokości, 6 cm głębokości. Zwierzątka, żółw, królik, a także podwozie auta o wymiarach 3 cm wysokość, 6 cm szerokość, 12 cm długość. Mamy tu także dwa elementy przedstawiające okna, drzwi oraz klocki z numerami. Wszystkie elementy zostały zamknięte w dużym pudle w kształcie klocka do ich przechowywania, które jest wielokrotnego użytku. Zestaw składa się z 95 elementów. Zbuduj małe miasteczko LEGO Duplo, a potem domki ponumeruj i ustaw w dobrej kolejności. Mieszkańcy z radością powitają zwierzątka, a autkami dowieziesz wszystkie niezbędne akcesoria. Ten wspaniały zestaw pozwoli Ci zbudować wiele ciekawych konstrukcji, a scenariusze podpowie Ci dołączona instrukcja. Możesz również wykorzystać swoją wyobraźnię i kreatywność i zbudować coś zupełnie fantastycznego. Zestaw składa się z 95 elementów.